Witam serdecznie, Mirek Pietrzak. Chciałbym dzisiaj pokazać dalszy ciąg modernizacji naszego zakładu. Chodzi o to, żeby robić, wykonywać ciągle nowsze rzeczy, lepsze i szczególnie lepsze dla pszczelarzy w używaniu. Tutaj mamy nową prasę, którą dzisiaj zainstalowaliśmy. Kilka już takich nowych pras, Mios, Tresix stanowią nasze linie i w drugim budynku też. To jest najnowsza nasza prasa. Pieszczotliwie nazwiemy ją pszczółką, ponieważ tak cichutko chodzi. I w czym ona jest taka fajna? Włączamy ją. Zobaczcie, jak ona cichutko chodzi. Nie mieliśmy prasy, nazwijmy to, tak delikatnej, bo inne prasy są dużo cięższe, 40-tonowa w tamtym budynku, która będzie wykonywała tak precyzyjne rzeczy jak dobijanie krat, czy też dobijanie takich elementów stanowiących boki izolatora. Spróbuję zaprezentować. To jest zwykła krata ocynkowana i robimy tak zwane drugie dobicie, bardzo precyzyjne. Bezpieczeństwo tej prasy to jest takie, że możemy wkładać, tu są kurtyny, ręce. Ona dopiero funkcjonuje, jak trzymamy na dwóch przyciskach. W miarę jest szybka, chociaż obniżymy ten stół do innej wartości, żeby on startował z tej wartości. Tam już z tyłu jest mechanizm zrobiony. Zabieramy i proszę zobaczyć na jakość tego dobicia. Jest bardzo precyzyjne. Z tego właśnie słyną nasze kraty. Tu mamy drugą kratę wykonanej ze stali bardziej takiej sprężystej, ze stali A2, totalnie nierdzewnej. I robimy to samo. Układamy. I teraz dobicie. Super rzeczą w tej prasie jest to, że ona ma zmienną regulację docisku. Czyli jeżeli widzimy, że po dobiciu odkształcają się na przykład tutaj druciki, tutaj jest dobrze wyregulowane, więc możemy lekko Odkręcić i ona będzie wtedy dobijała z inną siłą. To jeżeli chodzi o kraty, ale też było zawsze dla nas problemem dobijanie na ręcznych praskach elementów do izolatorów stanowiących boki. To musi być zrobione bardzo dokładnie i bardzo precyzyjnie. No i ta prasa, miejmy nadzieję, że będzie się cały czas tak sprawowała, ale w testach sprawuje się idealnie. Proszę zobaczyć, jak wyglądają idealnie zagięcia. No i to by było na tyle. Jest to taka jedna z ostatnich inwestycji, bo wymieniliśmy już wszystkie prasy. Czekamy jeszcze na dwie z Turcji, robione też na zamówienie. One dojadą, miejmy nadzieję, do końca tego tygodnia. Będą w tym drugim budynku instalowane. Staramy się robić wszystko, żeby nasze produkty były dobre i przyjazne dla pszczelarzy. Dziękuję bardzo.